Historia zatacza koło. Jedna z największych bitew w historii średniowiecznej Europy stoczona na polach pod Grunwaldem 15 lipca 1410 roku. W tym roku miałaby swoją 23. edycję inscenizacji. Tu czuć zew historii, dzięki profesjonalnie odegranym rekonstrukcjom. Wydanie specjalne. Na pole w bitewnych nastrojach wychodzi blisko 2000 rycerzy, a wszystko to dzieje się na oczach około 100 tysięcy widzów. Przypomnijmy sobie te mrożące krew w żyłach obrazy z przeszłości. Polacy i Litwini bezlitośnie atakowali rycerzy zakonnych. Zginął wielki mistrz, zdobyto wszystkie nieprzyjacielskie chorągwie, zginęła cała elita zakonu.
I'm taking part second time, last year and this year.
Uczestniczę drugi raz, w zeszłym roku i teraz.
And of course it is different, very different, because last year it was full of people here around.
Oczywiście teraz jest inaczej. W zeszłym roku było pełno ludzi, była inscenizacja bitwy, ale dziś ze względu na sytuację z koronawirusem nie zobaczyliśmy za dużo akcji.
It was inscenization of the battle. But today about this coronavirus situation, of course we didn't see a lot of action, but in general two presidents of the sovereign states like Lithuanian and Poland.
Ale było dwóch prezydentów, Polski i Litwy.
Obchody 610. rocznicy Bitwy pod Grunwaldem z udziałem tak zacnych gości również nie mogły odbyć się bez odpowiedniej oprawy. Ten uroczysty apel zostanie zapamiętany na długo.
Unia polsko-litewska, o której śmiało można mówić, że była następstwem tamtych wydarzeń i bitwy, ale przede wszystkim zaproszenia i wstąpienia na tron Polski księcia litewskiego Władysława Jagiełły, była początkiem, dzisiaj możemy śmiało mówić, tego, jak Europa wygląda dzisiaj, a mianowicie Unii Europejskiej. Była pierwszym takim pokojowym porozumieniem dwóch państw i dwóch narodów, które chciały żyć razem ze sobą, współtworzyć państwowość i współtworzyć swoją pozycję europejską.
Neturime prabangos gyventi išskirtinai ramioje,
Nie mamy luksusu życia w wyjątkowo pokojowym, przewidywanym i życzliwym otoczeniu. Patrząc na dzisiejsze trendy regionalne i globalne, chyba nigdy nie będziemy mieli takiego sąsiedztwa. I na tym polu bitwy pod Grunwaldem z historycznej retrospektywy nigdy tego nie mieliśmy. Dlatego też bezpieczeństwo będzie nadal kosztować, co wszyscy musimy zrozumieć i uświadomić. Inwestycje w obronę nie są kaprysem Litwy i Polski, ale egzystencjonalną koniecznością.
Investicijos į gynybą Lietuvai ir Lenkijai yra ne užgaida, o egzistencinė būtinybė.
Grunwald już stanowi stolicę europejskiego rycerstwa. Od lat stanowi centrum kultury o niezwykłej kreatywności i energii. A dobrych nowin wnet przybywa.
Widzimy rosnące nieopodal mury. Nowy gmach muzeum dzięki wspólnym staraniom strony samorządowej i rządowej stanie się trwałym pomnikiem grunwaldzkiego zwycięstwa. Historii opowiadanej na miarę standardów XXI wieku. Tutaj przeszłość spotykać się będzie z teraźniejszością, by wspólnie wyznaczać kierunki przyszłości.
Były i akcenty bardzo aktualne. Kilka osób przy okazji uroczystej inscenizacji mogło poczuć się równie wyjątkowo. Były wyróżnienia wśród osób wskazanych prezes Fundacji Grunwald.
Mówimy właśnie o tym kamieniu, który dostałem właśnie od przyjaciół z Litwy. 3 lata temu wystąpili z taką inicjatywą, byłem wtedy jeszcze wójtem gminy Grunwald, że chcieliby postawić obelisk na terenie pól grunwaldzkich uświetniający 610-lecie Bitwy Grunwaldzkiej.
Wieniec składa prezydent Republiki Litwy, pan Gitanas Nausėda.
Tak niestety musiało być. No, pandemia spowodowała konieczność odwołania inscenizacji Bitwy pod Grunwaldem. Tym bardziej przykro, że to okrągła 610. rocznica. I to się udało i tym bardziej się cieszymy, że udało się to zorganizować z udziałem najwyższych władz państwowych.
Dlatego utrwalamy raz jeszcze słowa, które ze sceny padły.
Wir gedenken heute hier einer Schlacht.
Wspominamy dzisiaj bitwę i ludzi, którzy tutaj w roku 1410 oddali swoje życie, pokazując po raz kolejny historii, jaką wielką wartością jest pokój. Papież Pius XII powiedział, że niczego się nie traci, zawierając pokój, ale wszystko można stracić przez wojnę.
Alles kann verloren sein mit dem Krieg.
To jest przymierz, jak Polacy i Litwini
To jest przymierze, jak Polacy i Litwini należą do jednej rodziny. I tak jak Bóg jest w Świętej Trójcy jedyny, tak Litwini i Polacy razem tworzą jedność. W tych odległych czasach walczyli za wiarę waszą i swojej ojczyzny.
w czasach silni i za wiarę naszą, za naszą ojczyznę.
Dar dla Polaków od narodu litewskiego ma wykuty herb Pogoni i napis w dwóch językach. Od narodu litewskiego za wspólne zwycięstwo. Ten ważący 14 ton kamień pomnikowy był swoistą kropką nad i w dzień 610. rocznicy.
Goście, jakich dzisiaj mieliśmy właśnie tutaj pod Grunwaldem, na polach grunwaldzkich, są znakomici prezydenci obu krajów, i Polski, i Litwy, premierzy również, cały korpus ministrów, osoby towarzyszące, więc sytuacja wyjątkowa, dlatego że Litwini po prostu posadowili dzisiaj w sposób oficjalny kamień upamiętniający ich udział w bitwie.
I szkoda, że tegoroczna edycja odbyła się bez inscenizacji, ale przyznajmy, może właśnie dzięki temu i temu obeliskowi zostanie na długo zapamiętana. Pandemia pokrzyżowała plany, ale i pomogła w zaproszeniu wyjątkowych gości, którym właśnie teraz było prościej o czas, by tutaj z nami po prostu się znaleźć.